Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Ceny prądu i gazu dla odbiorców indywidualnych wzrosły od stycznia tego roku. Rachunki za prąd poszły średnio o 24%, a za gaz nawet o 58%. Czym są spowodowane tak drastyczne podwyżki, zapytaliśmy posła na Sejm Jana Warzechę.
Za ponad 80% wzrostu cen energii w Polsce odpowiadają czynniki zewnętrzne. Są to głównie błędna koncepcja unijnego systemu handlu uprawnieniami do emisji CO2, która zamiast służyć zrównoważonej i sprawiedliwej polityce klimatycznej, stała się narzędziem spekulacji. Ceny uprawnień do emisji CO2 w ciągu kilku miesięcy wzrosły z 20 aż do 90 euro za tonę. Niestety decyzję o tym szkodliwym systemie podjęto przez premierów Donalda Tuska i Ewę Kopacz w 2014 roku. Nawet teraz Donald Tusk jako szef Europejskiej Partii Ludowej ma narzędzia, by skłonić swoich europejskich kolegów do realnych działań, do reformy systemu ETS i do blokady Nord Stream 2. Inną przyczyną drożejącego gazu są rosyjskie manipulacje gazowe, niezapełnianie na czas przed zimą gazem magazynów w Europie Zachodniej. Są nimi czynniki związane z niemiecko-rosyjskim gazociągiem Nord Stream 2 i szantażem cenowym Rosji wywieranym na kraje Unii Europejskiej, aby szybciej ten gazociąg certyfikowano i oddano go do użytku.
Rząd wprowadził tarczę antyinflacyjną, która ma na celu uchronić polskie rodziny przed skutkami wzrostu cen poprzez obniżenie podatków i akcyzy.
Obniżamy stawki VAT do 0% na żywność, obniżamy stawki VAT na gaz ziemny do 0%. Została zniesiona akcyza i obniżono stawkę VAT do 5% na energię elektryczną. Obniżono VAT do 5% na ciepło, obniżono także VAT na paliwo z 23 do 8%. Wdrożono dodatek osłonowy dla blisko 7 milionów gospodarstw domowych w Polsce zagrożonych tak zwanym ubóstwem energetycznym. No i obniżono do 0% VAT na nawozy.
Kilka dni temu w Sejmie uchwalono przepisy, które automatycznie obejmują taryfami za gaz mieszkańców spółdzielni, wspólnot mieszkaniowych, szpitali i innych odbiorców. Jak zapewnia poseł Jan Warzecha, dzięki temu wsparciu ceny gazu nie wzrosną o kilkaset, tylko o 40%.
4 i 5 lutego w Domu Kultury MORS odbędzie się koncert karnawałowy organizowany przez Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy imienia Krzysztofa Pendereckiego. Stowarzyszenie na rzecz Wspierania Młodych Talentów Rady Rodziców działającą przy szkole.
Wsparcia udzielili nam Urząd Miejski w Dębicy oraz Starostwo Powiatowe w Dębicy. Tradycyjnie na scenie wystąpią zespoły działające w naszej szkole. Będzie to chór pod dyrekcją pani Alicji Stasiowskiej-Piwowar, orkiestra smyczkowa pod dyrekcją pani Marty Fortuny.
W koncercie usłyszymy także orkiestrę dętą i orkiestrę symfoniczną. Wystąpią uczniowie, absolwenci i nauczyciele Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych.
Wystąpią nie tylko uczniowie, wystąpią również absolwenci naszej szkoły, obecnie studenci Akademii Muzycznych, jak również pedagodzy, nauczyciele na co dzień pracujący w naszej placówce. Wystąpi również duet akordeonowy w składzie Paweł Kusion i Łukasz Cebula. Pan Paweł Kusion jest nauczycielem naszej szkoły. Jako soliści w tym roku będą Anna Maria Balawender i Iwan Wróblewski. Szanowni Państwo, bezpłatne wejściówki będą do odebrania od 31 stycznia w budynku naszej szkoły w sekretariacie. Serdecznie zapraszamy.
W koncercie nie zabraknie muzyki klasycznej, filmowej, rozrywkowej. Poprowadzi go Renata Żabicka. Do końca stycznia przyjmowane są zgłoszenia artystów, którzy chcieliby zaprezentować swoje prace podczas wystawy środowiskowej w Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury. To już wieloletnia tradycja, że plastycy związani z Dębicą prezentują swoje dzieła podczas dorocznej wystawy.
Artyści mieszkający w Dębicy lub też w jakikolwiek sposób z Dębicą związani poprzez urodzenie, chodzenie tutaj do szkoły, no jakiekolwiek związki. A dzisiaj niekoniecznie w Dębicy mieszkający, dlatego że formuła jest bardzo otwarta. No i jeszcze jedno, niekoniecznie artyści profesjonalnie sztuką parający się.
Do galerii trzeba wysłać swoją notkę biograficzną, zdjęcia prac, które znajdują się na wystawie, a same prace dostarczyć najpóźniej tydzień przed wernisażem, który jest planowany na 18 lutego. Kierownik Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury ma nadzieję, że pandemia nie pokrzyżuje planów i wernisaż odbędzie się zgodnie z planem. Jak zwykle święto dębickich artystów, plastyków gromadzi wielu wielbicieli sztuki.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.